Nie ma, no mówiłem ci, że będzie problem, bo jest sobota.
Albo nie chcą teraz jakie pieniądze brać.
No to.
<clears throat> Wiesz?
Mhm. Mhm.
Jeszcze raz.
To jakie tam pieniądze wyjdą? 50 zł.
A nie, za 5 minut jest. Będzie dobra.
No ten, niektóre ubijacze to są...
Co?
A to jest ten kamień, co kupiłeś ostatnio, ten jakiś kryształ.
Tak, tak.
A ty już obrobiłeś na ubijacz?
Nie.
No jak to nie o to?
To jest w takiej postaci, jak ja to kupiłem.
Co ty gadasz? No ale to już jest gotowy ubijacz fajny.
No.
Ile takie coś kosztuje?
60 zł.
Gdzie to kupiłeś? Na eBayu?
Nie, na giełdzie minerałów.
Aha, fajne, fajne.
Wziąć ci coś tutaj jeszcze?
Ubijak do fajki. Może on to odkupię od ciebie później, co?
Nie.
Nie? No ty sobie kupisz drugi. Nie?
Nie, bo to wybierane kurna z 50.
Aha, rozumiem, dobra. <laughs> Nie, na razie nie. Kamerę schowam zaraz, wiesz.
Dobra, to idziemy, bo jak to jest.
No ale to 5 minut, tak powiedział?